Siema kochani, dzisiaj będę oceniała razem z moim kuzynem historyjkę Roblox.
O.
Ogólnie to będziemy oceniali jakąś ukrytą prawdę lub szkołę lub jakieś inne te. Ale z racji tego, że to jest pierwszy odcinek, to będzie też historyjka Roblox. Jak widać, cała historyjka Roblox na YouTubie. No i co? Nie będę przedłużała, po prostu zacznijmy. I nie dziwcie się, że tak słabo nam... Znaczy mi idzie.
Ej, ale nie będzie dwudziestego czwartego podejścia, prawda? Ej, czekaj, ja to powiedziałem na filmie. To się wytnie.
Co ja chciałam powiedzieć?
Że zaczynamy ok.
No, dobra, zaczynam.
czterdzieści sekund intro.
Ej, Awa, mama nas prosi, abyśmy zeszły na dół. Chodź.
Jezu, co znowu?
Kurwa! Dobra, muszę iść.
No dobrze, dziewczynki, to przeprowadzamy się do mojego narzeczonego.
Ne.
Mamo, mamy tu przyjaciół. Myślisz, że wszystko rzucimy?
Właśnie.
Nie marudźcie, poznacie nowych. Idźcie się pakować.
To jest takie bez sensu. Ja bym nie chciała poznać nowych, skoro mam już przyjaciół, tak?
Dosłownie. Się boję ludzi, więc nie. Oh my god.
Boże.
No dobra.
Szybciej, Awa!
Ja tu idę.
O, ale fura, ale... Co to jest? Co?
Narzeczony. Ta me- a jak ta matka wygląda, jakby miała tyle samo lat jak te córki.
Która to matka?
Ta.
Brrr.
O ta, to jest matka.
Kochanie, kto to jest? Nie wspomina.
Następna część.
Kochanie, kto to jest? Nie wspominałaś, że masz dzieci.
Przepraszam bardzo, ale zapomniałam ci powiedzieć, że mam córki dziewczynki.
Wow.
Przedstawcie się.
Jestem Emma i mam czternaście lat. Miło mi cię poznać.
A ja jestem Awa i zostałam
A mi miło cię nie poznać.
zmuszona tu mieszkać.
No to pewnie Awa.
Czy po osiemnastce będę mogła się wyprowadzić?
Awa! Przepraszam za nią.
Ale to było normalne zapytanie się, tak? Ja bym też nie chciała mieszkać u jakiegoś typa obcego, z którym moja matka jest.
Widzę go pierwszy raz na oczy, jakby... Lol.
No właśnie.
Nie szkodzi, dogada się z moim synem. Wejdźmy do środka.
Jeszcze raz mi coś takiego powiesz, będziesz